Jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia.
Cześć siemaneczko w kolejnym vlogu. Dzisiaj akcja bronowanie ziemniaków z kamerą na głowie. Ja sobie tutaj jadę, wyjeżdżam z garażu. Dzisiaj akcja bronowanie ziemniaków. Oczywiście tutaj z Władkiem. Władka nie może zabraknąć. Jedziemy sobie bronować ziemniaki. Jedziemy aktualnie podpiąć brony. Dobra, jo. Walduś tutaj pilnuje. Podeprzemy tu kołkiem. O. Dobra. Dobra, brony jak widzicie zapięliśmy. Tata był, pomógł chwilę. Więc jedziemy. Brony tutaj, piątki lekkie. Dobra. Za bardzo żem rozluzował wić. Trzeba skręcić na wici. Bo jest za bardzo rozwinięta wić. Dobra.
Kurwa, co on robi?
Dobra, jedziemy w pole. Tu się obornik wozi.
Dodaj gazu, stary. Ale spokojnie.
Ogień, ogień, proszę państwa.
Gaz, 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 wciskam do dechy, gaz, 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 gaz. Policja goni nas, gaz, gaz, gaz. Wciskam do dechy, gaz, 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 gaz. Słychać syreny trzask.
Dobra, jak widzicie, jesteśmy już na polu. Wjeżdżamy tutaj w pole. To którędy my to pojedziemy? Chyba tędy trzeba. Światła sobie wyłączymy. Uwaga, o kurwa. Ło, Boże, jako tu jest. Ale miota, o kurwa. Tutaj mamy ziemniaczki. Odmiana bolerioza i atole. Bolerioza i atole, takie mamy tutaj odmiany. Rozłożymy sobie brony, tylko opuścimy je i rozkładamy brony. O, tu się zahaczyła, już jest problem. Dobra.
Więc znalazłem chwilę czasu. Postanowiłem nagrać wam tu taki vlog, jak to wygląda. Bo przypomniałem sobie, że akurat takiego vlogu jeszcze wam nie nagrywałem, jak to wygląda, jeżeli chodzi o bronowanie ziemniaków. Dobra. Ładnie się to nawet robi.
O, elegancko, kurwa, wyszło.
Głównie będę chciał zebrać tę kuszczewę i potem ją spalimy tutaj. Jak widzicie, już jest słup postawiony, więc za niedługo będą światłowody, a tym samym na kanale będą pojawiać się live'y już wiadomo lepszej jakości, więc no czekajcie, czekajcie, bo do końca listopada mają nam to zrobić. Ogień, proszę państwa, ogień na tłoki. Au! Powiem wam tak, robię to drugi raz w życiu. <laughs> I to tak mało mi kto pokazywał. <laughs> Więc wiecie. I cyk do góry. I cyk na dół. I tak się bawimy. <laughs> O kurczę, brona nam się nałożyła. Trzeba wyskoczyć z ciągnika. Brona się nałożyła. Brona się nałożyła, to też trzeba patrzeć, żeby się właśnie nie nakładały, bo
A, tam pierdolisz pan.
tu się coś znowu... Dobra. I tu tak samo. Kurwa. Kurwa. Co to się podziało? Słonecznik. <laughs> Panie, puść to, puść to, panie. Kurwa.
Kurwa, co on robi?
Zaczepiło się i nie puści. Widzicie, tak to jest. Nie będę jechał z tym do domu przecież. O, elegancko. Widzicie, widać, że znam się na robocie. Dobra. <laughs> Dobra. Mały, ale wariat. Totalnie, mały, ale wariat. Mały, a drzemie w nim taka po prostu wielka moc. I cyk, do góry i tak zbieramy to po prostu na kubkę. O, tak sobie tutaj elegancko. Opuścimy na dół, trzeba złożyć.
Widzowie, teraz jest ten moment, kiedy przetestujemy, ile daliście łapek. Tyle, ile daliście łapek, uda mi się to podnieść. Widzowie, pomagajcie, dawajcie łapki w górę. O, już widzę, ktoś dał. O, kolejna, kolejna. O, udało się. <laughs> Jak widzicie, zbieramy to na taką kubkę. Jedziemy do domu. Ja się z wami żegnam. I co, dziękuję za oglądanie.